Podczas niedawnego wiecu w Milwaukee, w stanie Wisconsin, Donald Trump przeżył moment, który głęboko poruszył zgromadzonych uczestników i odbił się echem daleko poza granicami wydarzenia. Spotkanie, pełne zwykłego zapału i emocji, nabrało głębokiego zwrotu, gdy Trump napotkał znajomą twarz ze swojej przeszłości. To nieoczekiwane spotkanie rozegrało się z surową emocjonalnością, zaskoczyło wszystkich i ujawniło stronę Trumpa, której wielu nigdy wcześniej nie widziało. Wiec był pełen oczekiwań, gdy Trump wszedł na scenę. Jego charyzma elektryzowała tłum. Gdy wygłaszał swoje końcowe uwagi, zaczął przeszukiwać morze czerwonych czapek i entuzjastycznych zwolenników. Ale wtedy wydarzyło się coś niespodziewanego. Trump w połowie zdania nagle zamarł, pozostawiając tłum w zawieszonej ciszy. Publiczność, pochłonięta jego przemówieniem, była zaskoczona nagłym przystankiem, nie wiedząc, co spowodowało to zatrzymanie. Pośród morza zwolenników spojrzenie Trumpa skupiło się na kobiecie kilka rzędów dalej. Nie robiła zamieszania ani nie próbowała się wyróżniać. Po prostu stała w ciszy. Jej oczy spotkały się z jego spojrzeniem, a na jej ustach pojawił się spokojny, pogodny uśmiech. W miarę jak mijały minuty, Trump wydawał się zmagać z nagłą falą rozpoznania. Było jasne, że znał tę kobietę, ale trudno mu było całkowicie ją sobie przypomnieć. W próbie odzyskania opanowania i odświeżenia pamięci, Trump zdecydował się otworzyć sesję pytań z publiczności. Odpowiadając na szereg pytań, wskazał na kobietę, która przyciągnęła jego uwagę. Przekazano jej mikrofon, a kiedy wstała, jej opanowanie i wdzięk przyciągnęły spojrzenia wszystkich wokół. Panie Trump, zaczęła wyraźnym i pewnym głosem, jestem Melissa John, Miss Wisconsin dwa tysiące pięć. Trump, zawsze showman, odpowiedział zabawnym żartem. Z uśmiechem i skinieniem głowy powiedział: teraz już widzę, co wywołało śmiech wśród tłumu. W tym momencie wydawało się to być typowa wymiana zdań podczas wiecu Trumpa. Jednak w miarę jak Melissa kontynuowała swoją opowieść, dzieląc się doświadczeniami z przeszłości, coś zaczęło się zmieniać w postawie Trumpa. Jego zwykła buńczuczność ustępowała miejsca coraz większemu rozpoznaniu. Figlarny uśmiech stopniowo przekształcał się w wyraz prawdziwego zainteresowania, a potem, ku zaskoczeniu wszystkich, w spojrzenie pełne ciepła i czułości. To było tak, jakby elementy dawno zapomnianej układanki zaczęły układać się w umyśle Trumpa. Każde słowo, które wypowiadała Melissa, zdawało się zalewać jego pamięć obrazami z przeszłości.
Umysł Trumpa powędrował z powrotem do roku dwa tysiące piątego, do czasów, gdy był głęboko zanurzony w świecie konkursów piękności, otoczony przepychem i blaskiem. Żywo przypominał sobie Melisę, pełną życia młodą kobietę z obiecującą przyszłością. Jej uśmiech rozświetlał scenę, a jej inteligencja robiła wrażenie na sędziach. Trump wtedy sądził, że zajdzie bardzo daleko w życiu, ale los najwyraźniej miał inne plany. Jego wyraz twarzy spochmurniał, gdy przypomniał sobie pewien bolesny dzień, w którym dowiedział się, że u Melisy zdiagnozowano poważną chorobę. Kontrast między tą energiczną młodą kobietą, którą znał, a wyobrażeniem jej walczącej o życie w szpitalnym łóżku był szokujący. Pamięć o tej wiadomości pozostała z nim i próbował zaoferować wsparcie w jedyny sposób, jaki znał, poprzez odręcznie napisany list. W erze szybkich e-maili i bezosobowych wiadomości tekstowych Trump postanowił napisać osobisty list, wkładając szczerość w każde słowo. To nie była tylko formalność ani chwyt P R-owy. To była prawdziwa deska ratunku dla kogoś, kto bardzo jej potrzebował. Jego list miał na celu przynieść pocieszenie i nadzieję w najciemniejszych chwilach życia Melisy. Stojąc teraz na scenie, Trump zdał sobie sprawę z głębi wpływu tego prostego aktu dobroci. Melissa uchwyciła się jego słów jak koła ratunkowego, używając jego przesłania jako latarni nadziei. To wsparcie dało jej siłę do walki z chorobą, dając jej odnowionego ducha. Świadomość, jak istotne były jego działania dla niej, była dla Trumpa poruszająca. Jego zwyczajowa pewność siebie zadrżała, a tłum był świadkiem rzadkiego momentu wrażliwości u człowieka znanego z twardej postawy. Pamiętam to, powiedział Trump z trudem utrzymując swoją zwyczajową kontrolę, podczas gdy wszystkie spojrzenia zwróciły się w stronę Melisy, oczekując jej odpowiedzi. Atmosfera była pełna napięcia. To nie była już tylko historia z przeszłości, ale spotkanie rozgrywające się w czasie rzeczywistym, mające potencjał, by odsłonić stronę Donalda Trumpa, której niewielu kiedykolwiek doświadczyło. Ta strona Trumpa nie była nowa. Ukrywała się za jego rozbuchaną osobowością długo przed rozpoczęciem kariery politycznej. Przecięcie się jego ścieżki z Melisą było wzruszającym przypomnieniem, że najbardziej nieoczekiwane spotkania w życiu mogą mieć trwałe skutki. Historia Melisy zaczęła się od obietnic. W wieku dwudziestu trzech lat została koronowana na Miss Wisconsin, a jej uroda, inteligencja i charyzma przyciągnęły uwagę wielu, w tym Donalda Trumpa, który wówczas był właścicielem konkursu Miss U S A.
Jednak zaledwie kilka lat po zakończeniu jej panowania, życie Melissy przybrało dramatyczny obrót. W dwa tysiące jedenastym roku, w wieku dwudziestu dziewięciu lat, zdiagnozowano u niej dysfunkcję autonomiczną, rzadką i nieuleczalną chorobę, która wpływa na zdolność układu nerwowego do kontrolowania mimowolnych funkcji organizmu. Diagnoza była druzgocąca. Melissa, kiedyś pełna życia, zaczęła mieć trudności z wykonywaniem podstawowych codziennych czynności. Jej objawy obejmowały silne zmęczenie, zawroty głowy, omdlenia i przewlekły ból. Życie, które niegdyś było pełne blasku królowej piękności, zamieniło się w długie godziny spędzane w szpitalnych salach i walkę z fizycznymi, emocjonalnymi i finansowymi wyzwaniami. Rachunki medyczne się piętrzyły, a zarządzanie chorobą podczas opieki nad jej małym synkiem, Jackiem, zbierało swoje żniwo. W tym mrocznym okresie życia Melissy pojawiło się nieoczekiwane koło ratunkowe, osobisty list od Donalda Trumpa. Trump dowiedział się o jej stanie zdrowia poprzez wspólnych znajomych ze świata konkursów piękności. Jego odręcznie napisany list, pełen słów otuchy i obietnic wsparcia, dotarł do niej w chwili, gdy czuła się najbardziej samotna i pozbawiona nadziei. Ten list nie był pustym gestem. Wkrótce po nim nastąpiło rzeczywiste wsparcie ze strony organizacji Trumpa, w tym pomoc w pokryciu kosztów leczenia. Pomimo ponurej diagnozy, Melissa odmówiła poddania się. Zainspirowana dobrocią Trumpa i napędzana miłością do swojego syna, stała się orędowniczką osób cierpiących na tak zwane niewidzialne choroby. Wykorzystała swoją pozycję byłej królowej piękności, aby zwiększać świadomość społeczną na temat dysfunkcji autonomicznej i inspirować innych, którzy zmagają się z podobnymi trudnościami. Na przestrzeni lat choroba Melissy nadal była codzienną walką, ale jej duch pozostał niezłomny. Stała się symbolem nadziei i wytrwałości w swojej społeczności i często podkreślała, że wsparcie Trumpa było kluczowym czynnikiem, który umożliwił jej dalszą walkę. Teraz, stojąc pośród tłumu na wiecu, Melissa nie była już tylko twarzą z przeszłości Trumpa. Reprezentowała żywe świadectwo potęgi współczucia i nieprzewidywalnych sposobów, w jakie ludzkie życia mogą się przecinać i wzajemnie kształtować. Podczas gdy pytanie Trumpa zawisło w powietrzu, stadion wypełniło namacalne napięcie. Tłum, jeszcze niedawno rozemocjonowany i głośny, pogrążył się w grobowej ciszy. Wszystkie spojrzenia zwróciły się ku Melissie, która walczyła, by powstrzymać łzy. Przytłoczona emocjami, jej głos, początkowo drżący z powodu wspomnień i wdzięczności, rozbrzmiał wyraźnie w ciszy stadionu. Panie Trump, zaczęła, a jej słowa przerywały ledwo powstrzymywane szlochy. Jestem tutaj, by podziękować panu osobiście za ten list. To było moje największe marzenie.
Zrobiła pauzę, biorąc głęboki oddech, aby się uspokoić. Trump czekał cierpliwie. Jego zwyczajowa niecierpliwość została zastąpiona spojrzeniem pełnym szczerej troski i empatii. Głos Melisy stawał się silniejszy w miarę jak kontynuowała. Ujawniła, że hojność Trumpa nie zakończyła się tylko na niej. To nie tylko ja, komu pan pomógł, powiedziała, a jej oczy błyszczały dumą i wdzięcznością. Mój syn, który jest Meksykaninem z pochodzenia i był przy mnie na scenie w dwa tysiące piątym roku, otrzymał pełne stypendium na studia dzięki pana organizacji. Po tłumie przeszedł szmer zaskoczenia i podziwu. Wyraz twarzy Trumpa złagodniał. Przez jego rysy przeszła mieszanka pokory i cichej dumy. W tym momencie polityczne podziały zdawały się znikać, zastąpione wspólnym docenieniem tego autentycznego momentu ludzkiego połączenia. Zarówno zwolennicy, jak i krytycy Trumpa obserwowali zafascynowani, poruszeni stroną Donalda Trumpa, która wykraczała poza politykę. Gdy Trump w końcu znalazł odpowiednie słowa, wygłosił przesłanie, które poruszyłoby każdą matkę. Będziemy czuwać nad pani synem. Wie pani, że oni też będą nad nim czuwać, bo, miejmy nadzieję, będą blisko. Ci lekarze się mylą, będą państwo razem. Tłum wciąż pozostawał w ciszy, patrząc na Trumpa z dumą w oczach. Oto stał człowiek, którego media często przedstawiają jako przebiegłego biznesmena z lodowatym sercem. A teraz składał obietnicę umierającej matce, że osobiście zadba o jej syna, jeśli ona odejdzie zbyt wcześnie. Ten obraz Trumpa drastycznie różnił się od tego, do którego przywykło wiele osób. Ale w tamtej chwili nikt nie wątpił, że mówił prosto z serca, nie jako polityk łaknący głosów. Niech Pana Bóg błogosławi, powiedziała Melissa z głosem wypełnionym emocjami. Obietnica Trumpa, że zajmie się jej synem, znaczyła dla niej więcej niż mogła wyrazić słowami. Ale nie skończyła jeszcze swojej historii. Chciała, by Trump wiedział, jak bardzo go podziwia i jak jego wsparcie ukształtowało jej życie. Pisałam listy do mojego syna, powiedziała, listy, które ma przeczytać, kiedy będę już w niebie. Piszę mu, co Pan dla nas zrobił i że teraz ma ogromną odpowiedzialność, by oddać światu to dobro, tak jak Pan uczynił to dla nas. Trump odpowiedział z prostotą, ale z wyraźnym wzruszeniem. To bardzo piękne. Dziękuję. Naprawdę piękne. Niektórzy w tłumie przysięgali później, że zobaczyli łzy w kącikach oczu Trumpa. Próbował pozostać nieruchomy jak zwykle, ale było jasne, że ta emocjonalna chwila głęboko na niego wpłynęła. Melissa teraz płakała otwarcie. Jej duma i radość mieszały się z bólem. W końcu widok tej byłej królowej piękności, szczerze zalanej łzami, okazał się zbyt poruszający nawet dla Trumpa.
Przepraszam, powiedział, zwracając się do tłumu, muszę zejść i ją uściskać. I to jest w porządku. Tłum, głęboko poruszony autentycznym pokazem emocji, odpowiedział burzą braw. To nie były zwykłe oklaski z politycznego mitingu. To były oklaski dla człowieczeństwa, dla empatii, dla prawdy. Gdy Trump zszedł ze sceny i objął Melisę, fotografowie wstrzymali oddech, ale nikt nie próbował tego przerywać. Nie było tu miejsca na kampanię, na przemówienia, na deklaracje. Była tylko cicha scena. Dwoje ludzi, których ścieżki przecięły się dawno temu, teraz spotykających się znowu w najbardziej nieoczekiwanym momencie. Trump przytrzymał Melisę przez chwilę dłużej niż przewiduje protokół. I kiedy się odsunął, powiedział cicho, ale wystarczająco głośno, by mikrofony to uchwyciły. Jesteś silniejsza niż myślisz. Twój syn to wie. Ja też to wiem. Tego dnia tłum opuścił stadion z czymś więcej niż tylko kolejnym wiecem w pamięci. Zabrali ze sobą historię o współczuciu, pamięci i o tym, jak jedno spotkanie może odmienić bieg dwóch żyć. W drodze powrotnej Trump był milczący. Nie odpowiadał na pytania doradców, nie komentował wrażeń mediów. Siedział w ciszy, patrząc przez okno, a jego dłoń spoczywała na kartce papieru, jednej z tych, które Melissa podarowała mu po spotkaniu. Wspomnienie listu, który kiedyś napisał, teraz powróciło do niego z podwójną siłą, jako most między przeszłością a teraźniejszością. Jako dowód, że nawet najmniejsze akty dobroci mogą mieć niespodziewane skutki. Wieczorem w pokoju hotelowym otworzył kartkę i przeczytał kilka słów od Melisy. To, co pan zrobił, pomogło mi przetrwać. Teraz przekazuję to mojemu synowi. Dziękuję, że był pan obecny, gdy najbardziej tego potrzebowałam. Nie odpowiedział od razu. Nie było to potrzebne. Niektóre historie nie wymagają oklasków, tweetów ani nagłówków. Wystarczy, że będą pamiętane. Uwaga! Ta historia jest fikcyjna. Nie opowiada o prawdziwym wydarzeniu, ani nie przedstawia faktycznych działań Donalda Trumpa czy Melisy John. Została stworzona wyłącznie jako opowieść narracyjna o empatii, nadziei i sile ludzkiego połączenia.